Witam na konferencji prasowej po meczu Jagiellonia Białystok Podbeskidzie Bielsko-Biała. O komentarz spotkania poproszę trenera drużyny gości, pan Robert Kasperczyk.
Chciałem pogratulować swoim zawodnikom naprawdę postawy godnej gracza ekstraklasowego. Każdy mecz nas czegoś uczył. Ta sportowa złość, która towarzyszyła nam przez ostatni tydzień po, po przegranym meczu w Warszawie, kiedy nam się troszeczkę posypała obrona, no, była widoczna dzisiaj i cieszę się, że znalazło to odzwierciedlenie w konsekwencji, w taktycznej, w zdrowiu sercu, które zostawili tutaj na boisku i cieszę się tym bardziej, że baliśmy się, że po wczorajszej podróży rekordowo długiej, czy, czy, czy przypadkiem nie będzie się to przekładać na dyspozycję chłopaków, ale absolutnie tego nie było widać, zarówno od strony mobilizacyjnej, motywacyjnej, motywacji takiej wewnętrznej. Było naprawdę super. Jeszcze raz im gratuluję, a ja się cieszę osobiście, że wyglądamy naprawdę coraz fajniej i należy żałować, że ta runda dla nas się już niedługo skończy, tak jak i dla wszystkich. Dziękuję.
Dziękuję. Trener Jagiellonii Białystok Czesław Michniewicz.
Dobry wieczór Państwu. Chciałbym pogratulować piłkarzom i trenerom z Bielska Białej. Wygrali do niedawna na bardzo trudnym terenie. Teraz ten teren okazuje się niezbyt trudny, bo przegrywamy drugi kolejny mecz, tracąc bramki. Po dwie bramki w meczu, nie strzelając żadnej. Przegraliśmy zasłużenie, byliśmy słabszym zespołem. Popełniliśmy dużo prostych błędów przy stratach bramki, ale też w momentach, kiedy mogliśmy te bramki zdobywać, żeby jedno, drugie, trzecie podanie doszło do celu. Zamiary były, ale te podania gdzieś grzęzły na przeciwniku. Przeciwnik czytał te podania, bądź były bardzo niedokładne. Ja w przeciwieństwie do trenera gości nie tęsknię za, za, za tą rundą jesienną. To zostało, zostało nam do zagrania jeszcze jedno spotkanie w Gdańsku. Musimy jak najlepiej się do tego spotkania przygotować. Czasu niewiele, problemów dużo. Ostatni mecz i wtedy usiądziemy i przeanalizujemy to, co zrobiliśmy, czego nie zrobiliśmy w tej rundzie jesiennej, bo to była na pewno niezbyt dobra runda, oczekiwania były inne, ale niestety szybko, życie szybko zweryfikowało nasze oczekiwania i proza życia jest taka, że dzisiaj mamy tylko dziewiętnaście punktów i czternaście kolejek do końca, także czeka nas bardzo trudna wiosna, ale zanim do tego dojdzie, to jeszcze chcemy dobrze zagrać w Gdańsku, co nam się ostatnio nie udaje. Dziękuję.
Dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań.
Michał Trela, Sport Śląski. Pytanie do trenera Podbeskidzia. Panie trenerze, jutro mijają dwa lata pana pracy w Bielsku Białej.
Zawodnicy i pan sprawiliście sobie udany prezent na tą okazję, ale czy jakoś spodziewał się pan dwa lata temu, że będzie w tym miejscu?
Nie, no ja myślę, że na jakieś takie podsumowania tej dwuletniej pracy przyjdzie czas bliżej, bliżej domu. Nie chciałbym tutaj się rozwodzić i zabierać czas gościom. Natomiast zapraszam w tygodniu na jakieś podsumowanie. <laughs> Umówimy się, nie ma problemów. Oczywiście dwa lata temu, gdy podejmowałem pracę w Bielsku, nigdy nie przypuszczałem w swoich marzeniach, aczkolwiek mogłem tylko wierzyć, że, że będę w tym samym miejscu, co teraz jestem.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, dziękuję. Zapraszam na mecze w marcu.